Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj ostatni odcinek o przekazaniu nie kradnij, o pewnym antidotum na to, by nie dać się temu przykazaniu, nie go nie łamać, żeby go przestrzegać. I takie proste przesłanie: żyj na własny koszt. I wersetem, który chciałbym, żeby nas tutaj prowadził dzisiaj, jest werset z Efezjan, czwarty rozdział i dwudziesty ósmy werset. Kto kradnie, niechaj kraść przestanie, a niech raczej żmudną pracą własnych rąk zdobywa dobra, aby miał z czego udzielać potrzebującemu. Myślę, że bardzo głęboki fragment. Po pierwsze, apostoł Paweł mówi do zboru, zwróćcie uwagę, a więc mówi do ludzi, którzy wyznają wiarę. Kto kradnie, niechaj kraść przestanie. Można by zapytać, no bracie, apostole, no to jak ty tak do ludzi wierzących mówisz, kto kradnie, niechaj kraść przestanie? No bracie, my przecież wszyscy tutaj jesteśmy świątynią Ducha Świętego, wszyscy przecież kochamy Pana Jezusa. No, apostoł Paweł jest człowiekiem, który w mądrości Bożej mówi o pewnej rzeczywistości. Mówi o tym, masz nawyk życia na cudzy koszt, masz nawyk, na przykład, znam takich ludzi, przynajmniej jednego zawsze pożyczał, nigdy nie oddawał i wyznawał wiarę. Masz nawyk tego, żeby, nie wiem, mając czterdzieści lat, żyć cały czas na garnuszku rodziców. Masz nawyk tego, że nie potrafisz pracować na samego siebie, z czego się utrzymujesz, kto ci daje na życie. Kto kradnie, niechaj kraść przestanie. Przestań żyć na cudzy koszt. Przestań żyć na cudzy koszt. Chrześcijanin tak nie powinien żyć. Druga myśl. Niech raczej żmudną pracą własnych rąk. Zwróćcie uwagę, po pierwsze jest powiedziane żmudną, czyli mozolną, czyli trudną. Masz się przyzwyczaić do tego, że praca to nie są same fajerwerki. Praca oznacza przełamywanie siebie, wstawanie rano, pewną dyscyplinę, budzenie się wcześniej niż byś chciał, pracowanie dłużej niż byś chciał, robienie rzeczy, których nie lubisz. Żmudna praca, babranie się w przekleństwie. Niestety praca jest związana z przekleństwem od upadku. To nie jest sama czysta przyjemność. Jest dużo fajnych rzeczy w pracy, jest ciągle wielkim błogosławieństwem, ale nie zawsze jest błogosławieństwem, a więc żmudną pracą własnych rąk. Czyli znowu chodzi o to, że masz się, masz doświadczyć tego, że to jest praca, że to jest wysiłek. To oczywiście niekoniecznie dzisiaj musi oznaczać pracę fizyczną, to może oznaczać to, że kogoś pilnujesz, dyscyplinujesz, że czuwasz, że pchasz jakiś projekt, ale generalnie chodzi o to, że ty odczuwasz, doświadczasz pracy, że faktycznie ty w jakiś sposób robisz coś, co ciebie kosztuje i co sprawia, że coś dzięki temu idzie do przodu. Żmudną pracą własnych rąk zdobywa dobra. I to jest Boża recepta. Masz zdobywać dobra żmudną pracą własnych rąk, zamiast żyć na cudzy koszt. I ostatnia myśl, która tu się pojawia, aby miał z czego udzielać potrzebującemu. Jeśli sam nie jesteś w stanie zapracować, jeśli sam nie jesteś w stanie stworzyć pewnego dobra, pewnych zasobów finansowych i, i jeśli dzięki temu nie masz tego poczucia, że to do ciebie należy, że tym dysponujesz, bo ty sobie na to zarobiłeś, bo Bóg ci dał łaskę, że te dobra otrzymałeś, jeśli zamiast tego kombinujesz i żyjesz na cudzy koszt, to dawanie z tego, co posiadasz, będzie fikcją dla ciebie. Znaczy dawanie z tego, co w zasadzie nie tyle posiadasz, co, co w jakiś sposób sobie zorganizowałeś, będzie fikcją. Ale jeśli naprawdę zarobiłeś, jeśli naprawdę czujesz wdzięczność za to, że zarobiłeś, że Bóg ci daje, to będziesz czuł również przekonanie, że masz to w jakiś sposób oddać na jakieś Boże dzieło, na jakiś, jakąś Bożą potrzebę, na coś, co Bóg ci pokazuje, że warte to jest tego, żebyś te swoje ciężko zarobione, żmudnie zarobione pieniądze na to oddał. I niech tak właśnie się będzie, będzie działo w naszym życiu. Niech tak właśnie się stanie. Panie Boże, daj nam zamiast kraść, zamiast żyć z cudzego, żmudną pracą naszych rąk zdobywać dobra i pokazuj nam te potrzeby, na które te pieniądze mają pójść, poza oczywiście naszym utrzymaniem, które też mamy z Twojej ręki, Panie, i za które jesteśmy Ci wdzięczni. Z Bogiem, do zobaczenia.